Hej widzowie, dzisiaj nagrywam z moją koleżanką.
Wszystkim hejo!
No i będziemy dzisiaj pokazywać różne sekrety. Już pokazywałam, no ale pokażemy jeszcze.
Dla tych, kto nie oglądał jeszcze przyszłe wideo. Przeszłe? Czy jakie? Jak to się nazywa? Jezus. Okej. To teraz idziemy.
Dobra.
Chodźcie za mną. I za Kiniusią.
Ej, a ty znasz jakieś sekrety?
E, na pewno, że nie!
Serio?
No.
Dobra, to zostawcie lajka i suba.
Nie zostawcie gówno. <laughs>
<laughs> Nie, bez tego.
Mogę wam pokazać tylko jeden sekret, który jest. Patrzcie.
A to znają, to znają. Ja myślałam, że ja latam.
Tutaj możemy tutaj wskoczyć. I patrz.
Hej, halo, gdzie są widzowie?
Widzowie, chodźcie. I patrzcie. Chodź za mną, Kinga.
No.
I patrzcie. Tutaj możemy wejść na inną stronę, czyli przez okno.
No, wiem.
I teraz idziemy tutaj.
O co? Ej, yy...
Tylko nic, czekaj. Gdzie jest to? Tu, ok. I teraz, gdzie to było? Gdzie to było?
to gdzie wydaje dźwięki?
Nie, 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 inne.
No to właśnie to.
Tak, ale mi chodziło o inne. Bo tutaj, jeżeli będziesz zbierała kryształki, tutaj pojawi się jeden kryształek. I ty możesz go też zebrać. To...
To zbieramy, czekajcie, co widzowie piszą? A, Kinia, gdzie jesteś?
Kinia, gdzie jesteś?
Ja nie umiem napisać cmentarz tutaj. Ej, gdzie ty jesteś?
Czyli grób. O nie. Zrozumiałam, że my jesteśmy tutaj. Witajcie.
Dobra. No to słuchajcie. To szukamy tych kryształków.
Jesteśmy tutaj.
Szukajmy tych kryształków.
No w końcu.
No, bo ja znam dwie lokalizacje. Czyli, yy, wiecie, dom. Dom!
Kinga, gdzie ty jesteś?
No, dawaj kamery. I teleportuj się.
Tutaj.
Bierzemy ten dom i znacie tą właśnie lokalizację. Dzisiaj szukamy kryształów. Ej, ale kryształki mogą mieć związek z fabułą. Tutaj.
I mamy.
Kinga! Otwórz to!
No chodź. Kinia, nagramy coś, ja nag...
Co ty zrobiłaś?
On nie wie, że ja nagrywam. Ja nagrywam, nagrywam. Trzeba pisać, bo inaczej ten.
Czekaj.
Gdzie ty? Ja już wzięłam te kryształki jak coś. To i tak nam zadziała. Co to było? Ty mnie okradłeś? Ej, ty mnie okradłeś?
<laughs> Pieniążki, pieniążki! Kingę okradłam! Kingę okradłam! Nie pytajcie, co zrobiłam! Okradłam Kingę.
Ej, ja ci zaraz dam ba... Ej, ja ci zaraz dam bana, nie no.
Ej, nie rób mi bana! Ja przecież jestem twoją e, koleżanką, kurwa.
Dobra.
Nie rób mi bana!
Dobra, nie robię, nie robię, nie robię.
Bardzo dobrze.
Bierzemy sobie auto.
Jakie? Jaki jesteś?
No, tą limuzynę. Wsiadaj. Czekajcie, prędkość musi być lepsza. Nie tak wolno.
Mm.
Co ty robisz?
Daj mi to!
Ja w tym nie siedzę.
E!
Oni tym kierują.
Już. Idź stąd!
Czekaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Nie, co ty robisz? Czekaj, daj, daj. No i teraz trzeba to zrobić auto od nowa.
Co mi się stało z autem? Ja to zrobiłam.
A co ty tak wrzeszczysz?
Nie wiem.
Nie, nie strasz może!
Co to jest?
<laughs> Nie strasz może! Nie strasz, no.
O Jezus, matko.
To o. Ui, jedziemy.
Mhm.
Chodź.
Gdzie beze mnie?
Chodź, siadaj. Ui. I teraz szukamy kryształków.
Pokaż, pokaż, daj mi to!
Bo ja, jak ty to zrobiłaś szybkość? No ale ty masz premium? Nie, takiej nie można.
Mhm.
siedemdziesiąt maksymalnie.
Daj, bo ja wiem, gdzie jest.
Jedziemy.
To ja posteruję tobą.
Okej. To dzisiaj ja jestem Kiniusią.
<laughs> Nie, nie.
Co zrobiłam?
Czekaj, daj, daj.
Teraz pojedziemy gdzieś. Wiecie, że ulubiona fraza Kingi to jest... A co tam było? Co ty zawsze mówiłaś, Wido? Co zawsze mówiłaś?
Co?
Co ty zawsze mówiłaś, Wido? Że każde twoje słowo to było to. Robimy disco, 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 disco.
Czekaj, daj, daj, daj.
Disco, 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 disco.
Daj, daj, daj.
Daj mi to, daj mi to! Disco, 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 disco. Nie? Disco. Jedziemy wszyscy gdzieś i nie wiem nawet gdzie.
Co ty robisz?
Po prostu będziemy się Kiniusia najlepszy i nie wiem, co się dzieje.
Ty mi normalnie telefonem. Daj, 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 daj. Daj mi to!
To okej, będzie druga część, oki?
No, będzie.
I to koniec.
Nie, nie koniec.
Koniec!
Nie.
Tak! To wszystkim pa! Mów pa!
Pa. Pa.
Pa!